Jeśli prowadzisz biznes i chcesz wejść na kolejny poziom, bizneswoman, lub masz zamiar rozpocząć biznes. Teraz dużo osób zmienia karierę z korporacji na prowadzenie własnych biznesów. Są grupowe zwolnienia poprzez przeróżne rzeczy, które się dzieją w ekonomii, więc to jest live dla Ciebie. Chcesz wejść na kolejny poziom i utknęłaś. Frustracja to jest Twój dzienny chleb. Lub rozpoczynasz biznes. Chcesz posłuchać tego live oparte na prawdziwej historii, mojej prawdziwej historii prowadzenia biznesu 20 lat. Więc zostałam oszukana. Dosłownie zostałam oszukana, kiedy zaczęłam prowadzić swój biznes. Na początku mojej drogi biznesowej. Kiedy startujemy biznes, to zazwyczaj startujemy biznes, bo mamy w głowie wizję. Wizję wolności. Startujemy biznes, żeby być wolny, żeby mieć więcej wyborów, żeby mieć tą wolność, ile będziemy zarabiać i jak zmienimy świat, jaki będzie mieć wpływ, robiąc to, co prawdziwie kochamy, w to, co wierzymy. Więc z zapałem startujemy to. Okay? Czy to jest online, czy to jest offline. Ja przedtem pracowałam offline, więc nawet online dla mnie nie istniało. Ale sprzedają nam kłamstwa. Dosłownie. Sprzedają nam kłamstwa, ponieważ ja słyszałam i cały czas makaron na uszy był mi nakręcany i w mądrych książkach i wszędzie była jedna tylko rzecz. Tylko jedna rzecz, a to jest poświęć wszystko dla biznesu. Poświęć wszystko. Tak słyszałam o przeróżnych guru biznesów, zwłaszcza wyczytane też w książkach mądrych. To jedyna słuszna droga. Dedykuj wszystko. Skup się tylko na tym. I tak zrobiłam. Tak dokładnie robiłam, jak wszyscy guru mówili. Zaczynałam tego wszystkiego słuchać, wierząc święcie, że to jest jedyna prawda, prawda najprawdziwsza. I właśnie tak to robiłam. I zaczęłam wierzyć. Byłam wiernoznawcą <laughs> dosłownie religii, która się nazywa hustle. Hustle, hustle. Czyli można powiedzieć po polsku to była religia charówki, ciężkiej pracy. Bo mawiali mi i wtedy nam wszystkim, że musimy naprawdę poświęcić wszystko. Związek mój prawie się wtedy rozpadł. Pamiętam ten dzień, kiedy przez cały tydzień minął i nie mieliśmy ani jednego posiłku razem, bo pracowaliśmy non-stop. I to poczucie winy, i to poczucie winy z tyłu. Teraz jest zatrzęsienie, ile jest rozpadów rodzin, nie dlatego, że wcale, że nie byli szczęśliwi ze sobą, ale jedno poszło w jedną stronę pracując, bo musimy zapłacić za piękny apartament, za dzieci w szkole prywatnej i cały lifestyle. Ona zasuwa w swoim biznesie, on w swoim. Rodziny się rozpadają.
Ja to obserwuję dookoła cały czas, to nie jest wzięte z filmu. I to wszystko ja obserwuję, to co się stało w moim życiu. Radość życia to u mnie wtedy nie było, bo wszystko było dedykowane na ołtarz sukcesu. Dosłownie, to całe szczęście, całe spełnienie było dedykowane i wsadzane na ołtarz sukcesu, jak ja to nazywałam. I też to właśnie wierzyłam, że prowadząc pierwszą firmę trzeba, pierwszą albo w ogóle jak coś rozkręcasz, trzeba się poświęcić. I co się wtedy stało? Byłam w pułapce, jak ten chomik, dosłownie jak ten chomik w kołowrotku. Aż całkowite wypalenie w moim biznesie. To doprowadziło mnie, niektórzy z Was słyszeli tą historię moją, jak wylądowałam w klinice z tak zwanego chronicznego stresu. I dlaczego o tym teraz mówię? Ponieważ teraz jest napiętnowanie tego jeszcze bardziej poprzez AI. Kto z Was czasami budzi się i mówi, że oh my god, świat zasuwa, AI, wszyscy już konkurencja, konkurencja. Ja zawsze byłam nakręcona to oh my god, konkurencja, świat zasuwa, ja muszę jeszcze szybciej, jeszcze więcej, jeszcze szybciej, jeszcze więcej. I to doprowadziło mnie do wypalenia i sprzedaży mojego pierwszego biznesu. Ale coś się zmieniło. Coś się zmieniło, ponieważ po sprzedaży mojego pierwszego biznesu zrobiłam sobie przerwę, tak zwany sabbatical. Zrobiłam sobie przerwę i weszłam w tak zwany deep dive. Zaczęłam studiować wszystko, co się dzieje z nami, że z tych marzeń, z tej pasji wchodzimy w taki kołowrotek wypalenia. I okazało się, kiedy zrobiłam proces ogromny ze sobą, tak zwany mindsetshift, identity shift, czyli ta zmiana tożsamości i mindset. Zrobiłam reverse engineering i zobaczyłam, że to wszystko to było iluzją. To była dosłownie iluzja, kłamstwo, nieprawda. To była tylko iluzja. Ta cała religia harówki, religia hustle, hustle, to tylko złudzenie fałszu naszego ego, które dyktuje nam, że musimy działać. Musisz działać ze strachu przed porażką, przed rywalizacją, konkurencją, wiecznym, że jest za mało, wiecznym poczuciem, że jest za mało, że musisz więcej. I wchodzimy w coś takiego, taki letarg, że zasuwamy jak dosłownie klapki na oczach i idziemy cały czas, w ogóle życie mija gdzieś obok, związki, relacje, wszystko gdzieś mija, a my idziemy do tego jednego punktu.
Dosłownie, jak ten koń z klapkami na oczach, dzieci dorastają, mąż odchodzi albo żona, to idzie, a my jesteśmy jak klapki i cały czas jest to poczucie jakiegoś braku, jakiejś frustracji. Ja to zaczęłam zauważać u klientek i klientów na dwóch pułapach. Ci, którzy już mają sukces i chcą wejść na kolejny poziom i uderzają w tak zwany szklany sufit walki, frustracji, ekspansji i ludzi, którzy też zaczynają, kiedy zaczynają swoje biznesy. I ta cała religia charówki, kiedy jesteśmy niewolnikami naszego ego, gdzie wychodzimy z energii braku i rywalizacji, bo byliśmy uczeni business is a man's world, tak jak man jest super i energia męska jest potrzebna do działania, do strategii, tak kompletnie zapomnieliśmy o tej drugiej energii, flow, energii żeńskiej, kreacji. I to jest wtedy, kiedy ja zrobiłam mindsetshift i zobaczyłam, oh my god, to ja żyłam w tej iluzji, że musi być ciężko, że ja musiałam zasłużyć, zapracować, udowodnić. I wkładałam się cały czas w tą iluzję. Ale prawda jest taka, że nie musisz wybierać. Nie musisz wybierać sukces albo wolność, życie na moich warunkach. Sukces albo życie z moją rodziną. Wcale nie musisz wybierać. To jest iluzja, do której wkłada nasz cały czas ego, działania ze strachu, działania z braku, działania z rywalizacji, budzenia się non-stop do tego, czego nie masz, czego ci brakuje, co z tobą jest nie tak, zamiast co już masz. I tam, gdzie zahaczysz nasz umysł, tam, gdzie zahaczymy nasz umysł, dosłownie, dosłownie to jest hak, tak zwany hook. Dlatego w reklamach i w wszystkich kampaniach mamy hooks, żeby zahaczyć naszą energię. Te pierwsze 3 sekundy się tak bardzo liczą. Hook, żeby złapać naszą uwagę. Tak jak te nagłówki w czasopismach. Więc nasza uwaga jest zahaczona i tam, gdzie ty ją zahaczasz, codziennie ona idzie spiralą dalej. I niesamowite widzę business women, które mają potencjał, już osiągnęły sukces i jest tak zwany korek energetyczny. To jest nic innego jak korek energetyczny, czyli kompletnie jest przestój, zablokowanie energii przepływu. Pojawia się to w pieniądzach na początku, czyli ups, cash flow, coś się z cash flow dzieje. Później się pojawia, no i od razu klientów. Później się pojawia to w energii kreacji. Ta osoba przestaje mieć kreatywność. Później pojawia się w blokadzie klarowności, pojawia się chaos. No i wtedy spirala idzie w dół do właśnie wypalania albo nawet depresji. Więc stop. Stop. Nie musisz siebie naprawiać. Nie masz problemu z pieniędzmi, z klientami, z czasem, z pomysłami, z biznesem, w którym jesteś. To nie jest problem.
Problem jest tożsamość. Problemem jest to, kim ty jesteś, kiedy otwierasz rano oczy i masz przed sobą do zrobienia coś produktywnego dla swojego biznesu, czyli strategia. Kim ty jesteś, kiedy to robisz? Dajcie znać, czy to do Was trafia, czy rozumiecie, o czym mówię. Dajcie znać, zobaczcie, czy Facebook. Ok. Czy to jest jasne, o czym mówię? Jeśli Wam się podoba ten temat, a on jest prawdziwy, z życia wzięty, dajcie like, dajcie serce, żebym wiedziała. I ja jestem w Dubaj, za mną jest marina, tu zaraz palma, pokazałam Wam z boku, palma, na którą się patrzę. I w tym mieście, gdzie jest ogromny sukces, gdzie jest luksus, gdzie jest standard wyśrubowany wysoko, bardzo łatwo też wejść w to, że oh my god, a gdzie ja? Takiego zwanego porównywania siebie. I nie masz tak czasami, że łapiesz siebie, jak jesteś na tych przeróżnych mediach społecznościowych, scrollujesz, scroll, scroll i siebie porównujesz i myślisz, okej, a gdzie ja? Ona ma sukcesy, on ma sukcesy, świat pędzi do przodu, różne AI, a gdzie ja? I to jest wtedy, kiedy zahaczasz swoją uwagę na braku i zaczynasz kreować z energii braku. Więc wszystkie sukcesy, cokolwiek zrobiłaś, nie mają znaczenia, bo ta energia jest odcięta. Dlatego chcesz jak najszybciej, jak najszybciej uwolnić negatywną energię z ego, a zwłaszcza chcesz uwolnić brak akceptacji siebie i swoich rezultatów, które stworzyłaś do tej pory. Więc stworzyłam system już wtedy dla siebie, który pozwolił mi działać z flow i słowo honoru. Im działam w większej energii flow, czyli lekko i łatwo, bez walki, bez spiny, zwłaszcza bez skupiania się, ta suma pieniędzy, tyle musi być na koncie. Bez takiego ciśnienia, było takie uff, i energia zaczęła płynąć. Dosłownie. Idealni klienci zaczęli się pojawiać. Klienci premium. Zaczęłam zarabiać 3, najpierw 2, później 3, później dziesięciokrotnie więcej. Moje sześciocyfrowe miesiące, o których marzyłam kiedyś, zaczęły się przemieniać w tygodnie wręcz. Nie to, że nie mogłam w to uwierzyć. Ja wiedziałam, po prostu nie było już zaskoczenia. Ale to jest tylko dlatego, bo zrobiłam mindsetshift mojej energii. Nie chodziło o strategię, przestałam walczyć.
I czuję się, że to jest moim powołaniem i moją misją, żeby sprawić, aby jak najwięcej Was, niesamowitych kobiet magnetycznych, stało się kobietami biznesu, który ma znaczenie, gdzie Ty naprawdę zarabiasz bardzo dobre pieniądze. Im więcej pieniędzy w Waszych rękach, kobiet, które się rozwijają, które mają dobrą intencję, które idą po swoje, tym lepiej dla świata, bo tym większy masz wtedy wpływ. Ja chcę, żebyś była bogatą, zamożną kobietą sukcesu. Chcę, żebyś poszła po swoje, robiąc to, co prawdziwie kochasz, dotykając i czerpiąc ze swojego talentu i geniuszu, w tym, czym jesteś dobra. Bo o to chodzi, żebyś przestała patrzeć się na wszystkich innych i pytać się, co masz robić, bo ty masz ten geniusz w sobie i tylko jak dotkniesz tego geniuszu, będziesz czerpać z geniuszu. Ja pokazuję z góry, bo on dokładnie płynie z góry, jako światło, jako energia, jesteś nie do zatrzymania. Dlatego chciałam Was zaprosić. W tą niedzielę będę robić bezpłatny dla Was masterclass. Mindset Shift. Dosłownie Mindset Shift. Jak stworzyć dla siebie prawdziwą wolność, wchodząc w przepływ, flow tak zwany, kryjąc z własnego geniuszu. Napisz słowo wolność w komentarzu, a jeśli jesteś na Instagram, to napisz do mnie prywatną wiadomość, ponieważ tam czat będzie skasowany, jak skończy się live i ja wyślę Wam zaproszenie. Link będzie już gotowy jutro. Będzie to bezpłatny warsztat, który z Wami zrobię. Tam przejdę z Wami przez 3 takie podstawowe, bardzo ważne mindset shift, te zmiany, transformacje, które chcesz zrobić od razu, aby odłączyć się od ego, które Ciebie zjada i niszczy od środka. Podzielę się z Wami moją poranną rutyną, co robię, aby aktywować sobie tożsamość wolności i bogactwa, obfitości. Oraz podzielę się jeszcze jedną strategią, która spowoduje, że przestaniesz być w energii udowadniania siebie i wejdziesz w swój magnetyzm. Dosłownie. Więc jeśli Wam się to podoba, dajcie like, dajcie serce, żebym wiedziała. Napisz słowo wolność w komentarzu, żebym wiedziała, kto z Was chciał być zaproszony na ten masterclass. Aż się nie mogę doczekać. A najważniejsze, o co chciałam się Ciebie zapytać, to napiszcie w komentarzu, kto z Was czuje, że już w tym roku, ja o tym mówię od początku roku, czujecie, że już energia się zmieniła, że wszystko się zmieniło tak naprawdę na świecie. To będzie przyspieszać, bo AI teraz, wow, działa niesamowicie. Co się będzie teraz działo? Będziecie świadkami, moim zdaniem, zmiany globalnej. Zmiany globalnej. Ale ten rok jeszcze jest dla Was do wykorzystania, żeby zmienić swoją energetykę i cały mindset shift zrobić, żeby być gotowym.
To jest Twój czas jeszcze na przygotowania i już działanie. Nie na obserwowanie, nie na czekanie, nie na słuchanie, tylko Ty już robisz transformację, mindsetshift, transformację tożsamości i już zaczynasz działać. Bo prawdopodobnie Ty będziesz liderem i przewodnikiem dla całej reszty zagubionych dusz. Okej? Dlatego jesteś tutaj nie bez powodu, słuchasz akurat mnie i tego przekazu, bo miałaś to usłyszeć. Także ja wiem, że moją misją jest poprowadzić jako mentor, jako lider, jako inspiracja niesamowite kobiety, które już robią niesamowite biznesy, wow. Niektóre z Was, ja jestem pod wrażeniem, wow, a niektóre z Was zaczynają, więc ja Wam kibicuję, kibicuję. Ok, więc ten live będę robić w niedzielę wieczorem. Każda z Was już będzie w domu odpoczywać prawdopodobnie o tej samej porze co teraz, czyli 19 czasu polskiego. Zrobimy nasz masterclass. Masterclass będzie to osobno na platformie Zoom, gdzie będziecie mogli też zadać pytania. A ja Wam pokażę szybko jeszcze widok, który mamy piękny. Ups, stąd. Tam, tam. To jest niesamowite, jak tutaj kreują <laughs> wyspy. Ale tu jest właśnie jedna wyspa pod tytułem Palma za mną. A za palmą w ciągu dnia już widać stąd The World. The World, jak wiecie, zbudowali tej wyspy, które reprezentują kulę ziemską. To jest niesamowite. Wow. I to wszystko tylko było w wizji kogoś. Wow. Więc jeszcze raz dzięki za Waszą obecność. Mam nadzieję, że Wam live mój spontaniczny się spodobał dzisiaj. Zobaczcie też na story, które wrzuciłam. Wrzuciłam to na Instagram, powinno się też pojawić na Facebook. Bo to jest mniej więcej oparte o nasz dzisiejszy live. I tak, to jest moje przemyślenia, jak iluzja, w którą uwierzyliśmy, działa i ona naprawdę działa. Ta iluzja działa. I teraz, w którą ty iluzję uwierzysz, tak będzie wyglądał twój świat i twój biznes, ponieważ wszystko jest projekcją. Absolutnie wszystko jest projekcją. To nie jest tak, że to jest tak, jak jest i ty nie masz wpływu, ty jesteś marionetka, która nie ma na nic wpływu. Nie. Ty masz wpływ, tylko którą ty iluzję uwierzysz. Innymi słowy, skoro my wiemy, że my kreujemy, to ten świat zewnętrzny w postaci ludzi, twojego biznesu lub pracy i stanu twojego konta w banku jest niczym innym jak odbiciem dosłownie w tej iluzji, w którą wierzysz. Więc ustawmy sobie taką historię w twojej głowie, która będzie tobie służyć. Co wy na to? Robimy to? Więc niedziela, godzina 19, masterclass.
Mindset shift. Robimy to. Dzięki jeszcze raz za Wasz udział. Jeśli Wam się podobało i uważasz, że warto, to definitywnie udostępnij tym ludziom, na którym Tobie zależy, z którymi spędzasz czas, bo wiesz, z kim przystajesz, takim się stajesz. I konwersacje mają znaczenie, mają duże znaczenie. To, co Ci mówią ludzie, z którymi przebywasz, to wpływa na Ciebie, nawet jak myślisz inaczej. To, co mówią, to wpływa na Ciebie, więc zacznij przebywać z ludźmi, którzy mają na Ciebie pozytywny wpływ. Więc idziemy po to. Czy to razem? Czy macie pytania? Okej. Dokładnie, dokładnie. Dobra, więc widzimy się w niedzielę. A ja jeszcze wrzucę kilka stories w międzyczasie na nasze media społecznościowe i widzimy się w niedzielę. Napiszcie mi prywatną wiadomość, żeby wysłać Wam zaproszenie Wolność w DM. Ciao! Ciao Facebook!